Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku. Ostatnio wymienialiśmy sobie tarcze oraz półosie z przodu w Kangurze. Dziś zostało nam wymienić tarczę tyłu, jeżeli chodzi o Kangura. I tutaj temat jest dość nietypowy. Pewnie ci, co mieli Renault Kangoo, świetnie go znają. Z tyłu mamy rozwiązanie rodem z Matiza. Kto miał Matiza, ten się teraz kapnie, o co chodzi. A chodzi, moi drodzy, o tarczę. Już wam pokazuję, co, co tutaj zostało wymyślone. I jak możecie zobaczyć, to co było w Matizie. Tarcze są razem z łożyskiem. W sumie to nawet mi się wydaje, że dobrze, bo łożyska również będą świeże. Więc co, chyba nie ma co przedłużać. Bierzemy się za robotę. Myślę, że z godzinka zejdzie. Drugą stronę już mam zrobioną, bo zrobiłem sobie wczoraj, ale jedną stronę zostawiłem na dzisiaj, tak abyście, jeżeli wy będziecie musieli takie tarcze z łożyskiem wymienić, mieli gdzie zerknąć. Lecimy. No i co, w tym przypadku nie będziemy zaczynać od podniesienia auta, tylko musimy zacząć od zdjęcia tej tutaj pokrywki, tego dekielka i musimy odkręcić śrubę, która trzyma całą tarczę, to znaczy odkręcić, popuścić ją musimy, wtedy dźwigniemy auto, odkręcimy koło i bierzemy się za robotę. O. Dobra, dekielek nam ładnie wyskoczył, więc lecimy. Dobra, śruba popuszczona, teraz dźwigamy auto i bierzemy się za koła. No a tutaj śrubę mamy objechaną, ciekawe czy ona puści, czy nie puści. O, chyba coś się dzieje.
Poszła. No i całe szczęście, że poszła. Bo byśmy mieli delikatny cyrk. Zaraz wam pokażę, dlaczego klucz objeżdżał i nie było pewne, czy to się odkręci. Już wam pokazuję. Zobaczcie. No, mam nadzieję, że widać. No śruba niestety objechana. No ale trudno, najważniejsze, że się odkręciła. Reszta jest mało ważna. No i tarcza sobie ładnie schodzi. <clears throat> Teraz najtrudniejsza misja. Cofamy tłoczek. Tłoczek tutaj jest wkręcany, więc musimy sobie go jakoś tak ustawić, aby było dobrze. No i pomału, pomału idzie. Oczywiście tą gumę musicie sobie wyczyścić, tak aby jej nie uszkodzić. Niech ona tam się ładnie poskłada, bo jak uszkodzimy, to będzie lipa.
No i co, moi drodzy, jak widzieliście, nic trudnego. Praktycznie zmiana tarcz jak w zwykłym samochodzie, gdzie tarcze są bez łożyska. A jeżeli takie odcinki Wam się podobają, zostawcie subskrypcję, dzwoneczek, łapkę w górę. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!
There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the